Marek Kułakowski, dzień dobry Państwu. Gościem sieci dzisiaj jest Marek Balt, kandydat Koalicji Europejskiej do Parlamentu Europejskiego, wiceszef S L D. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pan ma dzieci?
Tak, mam córkę.
Córkę, czyli, czyli to dobrze, że teraz na każde dziecko będzie pięćset plus.
Ma osiem lat.
Chciałem z panem porozmawiać o tej piątce Kaczyńskiego, jak pan patrzy na to.
O, um, pięćset plus powinno być na każde dziecko, ale uważamy e, od samego początku S L D stało na takim e, stanowisku, e, bo e, wiele dzieci w Polsce nie miało odpowiednich warunków do życia.
No, czyli będzie też.
E, Niestety ten program nie spełnia swojej, e, swojego założenia, czyli nie zwiększa dzietności, ale realizuje program e, opieki społecznej, za którym S L D było zawsze. My uważamy, że taką opiekę można było realizować w trochę inny sposób, który by dawało dla tych dzieci dużo więcej. Choćby, żeby w szkole dzieci były, mogły być od godziny siódmej do godziny szesnastej zaopiekowane z odrobionymi lekcjami, ze śniadaniem, z obiadem. To dokładnie kosztowałoby pięćset złotych na każde dziecko.
To ja muszę panie przewodniczący, to ja muszę, panie przewodniczący, zapytać o kwestię, no wtedy, kiedy S L D rządziło, wtedy, kiedy był pan posłem.
piętnaście lat temu, ale nie, nie.
No i czemu żeście nie wprowadzili?
Jak ja byłem posłem, to nie było, S L D nie rządziło. S L D nie rządziło już od ośmiu lat, jak ja byłem posłem, chcę panu przypomnieć.
No tak, to tak. Dobrze, ale wtedy jak S L D rządziło, czemu nie wprowadzono takiego pięćset plus?
To było, to Polska nie była w Unii Europejskiej. Nie pamięta pan, że Polska nie była wtedy w Unii Europejskiej? To właśnie S L D, S L D, z S L D wtedy mhm.
No ale to te pięćset, pięćset plus ze środków Unii Europejskiej?
nie było, Polska nie była w Unii Europejskiej. To S L D wprowadziło Polskę do Unii.
Ale to nic nie szkodzi.
Ale pamięta pan, że jak S L D zaczynał rządzić, to była tak zwana dziura Bauca. Po mhm. rządach A W S-u osiemdziesiąt miliardów deficytu. Trzeba było Polskę wyciągnąć po kryzysie rosyjskim.
Czyli nie było pieniędzy na takie programy.
Nie było pieniędzy. Do, po rządach S L D zostało siedem miliardów złotych nadwyżki, które później PiS zaczął rozdawać. My byśmy te programy społeczne wprowadzili, gdybyśmy rządzili dłużej. Ale nie rządzimy już od piętnastu lat, ale postulujemy, żeby opiekę społeczną podnieść na wyższy poziom, żeby podnieść emerytury, żeby zreformować edukację tak, żeby dzieci jak idą do szkoły, to żeby rodzice się nie musieli martwić, że muszą na jedenastą dziecko zaprowadzić i o trzynastej odebrać.
Czyli kopiujecie program PiSu trochę, tak?
I z kim te... I my nie kopiujemy żadnego programu PiSu.
No bo...
My składaliśmy te postulaty dużo wcześniej niż PiS. Proszę sobie przypomnieć, że jak była Zyta Gilowska ministrem finansów u Jarosława Kaczyńskiego, to cięła wszystko. To nie chciała wspierać biednych, to eliminowała pomoc społeczną. To przecież Prawo i Sprawiedliwość było bardziej liberalne niż Platforma Obywatelska później.
Dobrze, yy, trzynasta pensja dla emerytów. Dobry pomysł?
A panie redaktorze, to jest tylko socjotechniczny zabieg, zamiast dawać po siedemdziesiąt, ale pan pozwoli mi dokończyć?
No ale emeryci się cieszą. Emeryci się cieszą. Tak, tak, tak.
Zamiast dawać emerytom po sześćdziesiąt złotych miesięcznie, to zebrano te wszystkie pieniążki w jedną dodatkową, tak zwaną trzynastą pensję. Seniorom należą się te pieniądze co miesiąc, a nie raz w roku. I to jedyny.
No ale jak zwał, tak zwał, czy po sześćdziesiąt, czy na raz, ale dostaną emeryci i się cieszą.
No co dla pana to za różnica, jak pan by dostawał po sześćdziesiąt złotych co, co miesiąc albo mhm.
No ja nie jestem jeszcze emerytem.
raz osiemset złotych?
Lepiej te osiemset złotych chyba, nie? Trochę tak, no po sześćdziesiąt to szybko się rozejdzie, tu papieroski, tu jakieś, nie wiem, jakieś mleczko, jakieś coś inne, używki.
No ale to nadal jest tyle samo pieniędzy.
No tak, no tak, no nadal, nadal.
Ale to nadal jest tyle samo pieniędzy.
Dobrze.
Robi to dla pana różnicę, że raz osiemset, a, a co miesiąc sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych?
No te sześćdziesiąt szybciej się rozejdzie, mniej będę pamiętał, tak? Te osiemset dziewięćdziesiąt czy tam ile na rękę, no to...
No ale to jest bez znaczenia. To jest tylko zabieg socjotechniczny.
Mhm. No jest bez znaczenia może.
To każdy mądry człowiek to rozumie.
Mhm. Dobrze, no ja jakoś nie mogę zrozumieć.
To są i tak te pieniądze emeryci by dostali.
Dobrze. Zredukowanie połączeń autobusowych P K S, jak się panu podoba w tej piątce Kaczyńskiego?
Zredukowanie połączeń.
Tak, połączeń. No chodzi o te nierentowne, tak, gdzie dwie, trzy osoby jeżdżą i...
A panie redaktorze, my postulujemy o wzmocnienie właśnie ze środków Unii Europejskiej komunikacji regionalnej. Mhm. Chcielibyśmy, żeby w ogóle komunikacja publiczna była bezpłatna ze względu na to, że mamy bardzo zanieczyszczone powietrze, że są duże korki, nasze drogi nie są dostosowane do takiej ilości samochodów, a my chcemy wspierać połączenia publiczne, żeby połączenia autobusowe były rozwijane. Mhm. Widzimy już dzisiaj, ile ludzie tracą czasu w korkach. Widzimy, ile zdrowia tracimy przez zanieczyszczone powietrze. czterdzieści tysięcy ludzi w Polsce umiera ze względu na zanieczyszczone powietrze. Unia Europejska to jest między innymi e, grupa państw, które walczą o to, żeby nasze powietrze było e, też czystsze. Ja jako częstochowianin chciałbym przekonywać Francuzów, Hiszpanów, Niemców, że problemy Polaków, problemy Polski właśnie z zanieczyszczonym powietrzem to są też ich problemy, ponieważ to powietrze nad całym światem jest jednakowe.
Dobrze, czyli rozumiem, że ten pomysł z ratowaniem P K S-ów jest dobry, tylko jeszcze dodatkowo dajmy y, wolne przejazdy, tak, dla ludzi.
Tak, my jesteśmy...
No bo pan sobie zdaje sprawę, że tam będzie powietrze wożone za nasze publiczne pieniądze.
My... Nie będzie powietrze wożone, jeżeli, jeżeli bo no nie, połączenia publiczne wszędzie są nierentowne.
Ale jak są nierentowne połączenia, panie, panie przewodniczący.
Każde mhm. państwo dopłaca do połączeń publicznych, mhm. do komunikacji publicznej, do komunikacji zbiorowej. No ale chyba lepiej, żeby ludzie jechali jednym pojazdem mhm. niż czterdziestoma pojedynczo.
Dobrze.
Chociaż w tych czterdziestu pojazdach mhm. jest po pięć siedzeń.
Brak czy ta obniżka podatku P I T yy, dla pracowników do dwudziestego szóstego roku życia. Dobry pomysł?
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ja zakładałem, dział zakładałem, zakładałem działalność gospodarczą jako młody człowiek.
No ale na start młodego człowieka to...
Mhm. Miałem swoją firmę.
I płaciłem normalne podatki w, na początku działalności gospodarczej.
I wtedy rządziło S L D, jak pan zakładał tą firmę?
Podatki, nie pamiętam kto wtedy, kto wtedy rządził, ale płaciłem normalne podatki, tak jak wszyscy. Oczywiście wsparcie dla młodych osób powinno być, ale to wsparcie, tak jak mówię, powinno być na poziomie choćby dofinansowania do mieszkania, żeby młodzi ludzie mogli się wyprowadzić od rodziców i swoje, swoje gospodarstwo domowe założyć, choćby na poziomie tym, żeby dzieci w przedszkolach, w żłobkach mogły być za darmo, tak jak to realizujemy w Częstochowie. To jest pomoc dla rodziców, żeby ci młodzi rodzice nie musieli siedzieć z dziećmi i z nimi odrabiać lekcje, ale żeby po szkole się z nimi mogli po prostu normalnie bawić, przebywać, odpoczywać, tak?
Wypoczywać.
Realizować rodzinne zajęcia, a nie przerabiać od początku podstawówkę, czy gimnazjum, czy szkołę średnią.
Czyli ogólnie te pięć obietnic podoba się panu, tak? Tylko jeszcze by pan coś tam dorzucił, tak?
Ja nie traktuję tych pięciu obietnic Kaczyńskiego poważnie. Pan Kaczyński jest niepoważnym człowiekiem, realizuje program wyborczy tylko po to, żeby wygrać wybory i przejąć pełną władzę nad państwem. To, co się dzieje z Trybunałem Stanu, to, co się dzieje z Sądem Najwyższym, obecna zmiana w, w Sejmie, to jest skandal.
Dobrze.
No, przejęcie kontroli i karania sędziów przez ministra sprawiedliwości praktycznie bezpośredniej, to jest coś, to jest złamanie demokracji. To jest pełna kontrola nad wymiarem sprawiedliwości.
Ale niech pan zobaczy na sondaże, panie przewodniczący.
Dzisiaj
Ludziom się podoba PiS, to co robią. No bo sondaże cały czas ich windują w górę.
ludzie się nie wczytują dokładnie w ustawy, które PiS przeprowadza. PiS to robi sprytnie. Przykrywa właśnie trzynastą pensją to, że odbiera nam prawa, to, że za chwilę nie będziemy wolnymi ludźmi, nie będziemy mieli sprawiedliwych sądów, nie będziemy mogli żądać sprawiedliwości, ale i uczciwości. Przykrywa właśnie rozdawnictwem, takimi kwiatkami, które oczywiście na pierwszy rzut oka mogą być ładne, ale co chwilę nam zabiera kawałek demokracji, kawałek wolności.
Dobrze, to muszę koniecznie zapytać, dlaczego pan y, chce pracować w Parlamencie Europejskim?
A kandyduję po to, żeby Polska w pierwszej kolejności nie wyszła z Unii Europejskiej.
Dlaczego pan kandyduje?
Bo dzisiaj grozi nam wyjście z Unii Europejskiej. Te wybory...
I pan wierzy w to, że rzeczywiście PiS może wyprowadzić Polskę z Unii?
Tak, wierzę, wierzę głęboko w to, że PiS może doprowadzić do tego, że Polska wyjdzie z Unii Europejskiej. Tak jak Anglicy nie wierzyli, że wyjdą z Unii Europejskiej, tak dzisiaj zobaczmy, co się tam dzieje.
Ale mam wrażenie,
Europosłowie angielscy doprowadzili do wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej. Przecież pan Farage...
no nie wiadomo jeszcze, czy wyjdą. Jeszcze nie wiadomo, czy wyjdą.
No ale, ale chciałby pan, żeby Polska była w takiej samej sytuacji jak Wielka Brytania dzisiaj?
Na pewno nie, na pewno nie.
Uważa pan, że to jest dobre by było dla Polski? Uważa pan, uważa pan, że to, jak się zachowuje dzisiaj premier e, Morawiecki, pan Kaczyński, to jest dobre dla Polski?
Dla Polski na pewno nie.
To, że pani premier Szydło e, wyprowadziła z e, Urzędu Rady Ministrów flagi unijne, to, że pani posłanka z PiSu mówi o fladze, że to jest szmata, to, że prezydent Andrzej Duda mówi, że Unia Europejska to jest jakaś nieważna wspólnota, która nam nic nie dała. Panie redaktorze, Polska to jest wspólny dom, a Unia Europejska to jest osiedle, na którym mieszkamy. Ja bym chciał, żeby Polska nadal była na tym osiedlu, a nie była odgrodzona murem od tego osiedla, bo to osiedle jest bezpieczne. Unia Europejska dała nam dużo wolności. Ja bym nie chciał tego, co jeszcze było całkiem niedawno, bo ja to pamiętam, że jadąc do krajów,
A pan by już wprowadzał? Pan by już wprowadzał to euro, czy nie?
że jadąc do krajów Unii Europejskiej będziemy musieli stać po wizę. Chciałby pan stać po wizę, żeby jechać do krajów Unii Europejskiej? Ja bym nie chciał. I nie chciałby też miliony ludzi, których rodziny już są w Niemczech, we Francji, w Hiszpanii, bo tam się przenieśli, korzystając z wolności, która została dana przez Unię Europejską.
No ja trochę tak po Europie nie jeżdżę, to, to, to mnie jest tutaj wszystko jedno, ale chcę pana zapytać, bo mam wrażenie, że chyba PiS nie chce wyprowadzać za bardzo z Europy.
Ale wie pan, ale na...
Mówi się o euro, że nie chcą euro. Tak, to rzeczywiście.
chce wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej, bo inaczej będzie się musiał dostosować do praw, które w tej Unii Europejskiej funkcjonują. Do wolnych sądów niezależnych, do demokracji, do wolnych mediów, do sprawiedliwości, która jest realizowana. Oni tego nie chcą, oni chcą sprawiedliwość pisowską. Wie pan co, byłem wczoraj na jednym z podczęstochowskich rynków i wyborcy PiSu, wie pan co mówili? Że oni by strzelali do nauczycieli. Wie pan, wstyd mi za takich ludzi. A tacy ludzie chcą głosować na Prawo i Sprawiedliwość. Mówili, chcą strzelać do Żydów, do Niemców, do nauczycieli. To są rzeczy bardzo złe. To są wyborcy PiSu.
Ale to oznacza, że społeczeństwo jest podzielone.
Ja apeluję do polityków PiSu, żeby się odcięli od takich osób, żeby powiedzieli, żeby tacy ludzie na nich nie głosowali, bo niestety tacy ludzie na nich głosują. Przecież to już przeżywaliśmy w, w naszym kraju, w Polsce.
Dobrze, porozmawiajmy o samych możliwościach, szansach. Jakie pan daje sobie szanse wejścia do yy, Parlamentu Europejskiego? Pan jest drugi na liście. Pierwszy jest pan Buzek. Ma pan groźnego przeciwnika, Jan Olbrycht, tak? To czwarta.
Na tej liście nie ma przeciwników. Na tej liście wszyscy pracują a, w kierunku tego, żeby Polska była w Unii Europejskiej nadal poważnym kandydatem.
No ale będzie ta rywalizacja, tak? Będzie.
Oczywiście będzie rywalizacja, ale to jest rywalizacja e, dobra. My e, pracujemy nad tym, żeby jak najwięcej ludzi poszło do głosowania w tych wyborach, bo to jest bardzo istotne. Frekwencja wyborcza. Głosujemy, e, prowadzimy kampanię e, po to, właśnie między innymi, żeby Polska miała twarz e, spokojnego, e, pozytywnego sąsiada. Chce pan mieszkać na osiedlu, gdzie jest jakiś awanturnik, sąsiad, sąsiad awanturnik, a dzisiaj Polska ma taką twarz.
No nie.
My chcemy być dobrym sąsiadem, chcemy współpracować i chcemy, żeby nasi sąsiedzi również rozumieli nasze problemy i nam pomogli w rozwiązaniu tych problemów, tak jak pomagają nas, nam od piętnastu lat. Każdy widzi, jak pięknieją nasze miasta, każdy widzi, jakie inwestycje się buduje, jak rozwijają się drogi, jak rozwijają się szkoły, jak rozwija się edukacja, jak rozwija się przemysł. To jest właśnie korzyść, z której e, korzystamy, e, będąc w Unii Europejskiej od piętnastu lat.
Ale za chwilę nie będziemy musieli my płacić takich ogromnych składek, no bo o tym się mówi, tak, że za chwilę dla Polski się to skończy.
Ale Unia to jest grupa sąsiadów, która się zrzuca na własne osiedle, żeby tam było piękniej, żeby było bezpieczniej. Jesteśmy za tym, żeby powstała wspólna armia europejska, bo Unia Europejska to jest największy gospodarczo organizm. Jest większy niż Stany Zjednoczone, większy niż Chiny, gospodarczo silniejsi. Możemy sami się bronić, możemy sami dbać o nasze bezpieczeństwo. Nie musimy prosić się kogokolwiek, ale musimy o to sami zadbać.
Trochę chyba pana poniosło.
Nie.
Europa jest większa od Stanów Zjednoczonych gospodarczo i od Chin.
Europa gospodarczo, gospodarczo, cała Europa to jest pięćset milionów mieszkańców.
Mam wrażenie, że wręcz przeciwnie.
W Stanach mieszka mniej mieszkańców niż w, w Unii Europejskiej.
No mniej, zdecydowanie, ponad sto czy, czy dwieście.
Go, e, tak, mniej niż tak. E, gospodarka wszystkich krajów Unii Europejskiej jest większa niż gospodarka Stanów Zjednoczonych.
A w Chinach jest ponad miliard.
W Chinach jest miliard, ale jest gospodarczo Chiny są mhm. mniej rozwinięte niż cała Unia Europejska.
Dobrze, tak się mówi tak, jedynki mogą spać spokojnie, czyli PiS, pani Jadwiga Wiśniewska, pan Jerzy Buzek tutaj, Koalicja Europejska. Jak pan widzi rozłożenie tych mandatów? Bo tak, osiem mandatów, nie wiadomo czy siedem mandatów, bo tutaj jest to ruchome, tak?
Panie redaktorze, nie myślę w ten sposób. Na tej liście każdy ma szansę.
Ale każdy kalkuluje, wejdę, nie wejdę. Tak się mówi, jedynka, dwójka raczej powinny być spokojne. Ja stawiam tak, że to będzie trzech europosłów z S L D, trzech z PiS. Wiosna może, może Kukiz wejdzie jeszcze.
Na dzień dzisiejszy, na dzień dzisiejszy to trochę też wygląda, nasze województwo to cztery i pół miliona ludzi, mieszkańców. I też ludzie regionalnie głosują, głosują na swoich przedstawicieli, no bo koszula bliższa ciału.
Dokładnie.
A dzisiaj z ziemi częstochowskiej nie ma nikogo na, z Częstochowy nie ma nikogo na listach, które mogą wziąć mandat do Parlamentu Europejskiego oprócz mnie. Jestem jedynym częstochowianinem, który ma szansę wygrać mandat do Parlamentu Europejskiego. Ja bym też nie chciał, żeby to była, żeby te wybory przez ten pryzmat się odbywały. Chciałbym, żeby one były postrzegane przez pryzmat interesu dla całego regionu, dla całego województwa. Ludzie, którzy ze mną współpracowali, wiedzą, że ciężko pracowałem nad tym, żeby Częstochowa otrzymała duże wsparcie z parlamentu, kiedy mhm. byłem jeszcze posłem. Teraz jako radny wojewódzki zabiegam o środki dla naszego regionu, żeby Częstochowa ich nie straciła i żeby zwiększyła ilość środków.
Ja przypomnę, jako młody jeszcze człowiek, wtedy kiedy była kampania proeuropejska, byłem sekretarzem generalnym Stowarzyszenia Proeuropa, które współpracowało z rządem polskim, realizując kampanię proeuropejską. Między innymi na Politechnice Częstochowskiej stworzyłem coś takiego jak Uniwersytet Europejski Częstochowa, na który przychodziło bardzo wielu częstochowian. Między innymi nasza kampania doprowadziła, że Częstochowa była miejscem, gdzie w referendum było najwyższe poparcie za przystąpieniem do Unii Europejskiej.
Dobrze, to na zakończenie zapytam, trzyma pan kciuki za wiosnę Biedronia, żeby też tam ktoś wszedł? Że jest potrzebny taki partner?
Trzymam kciuki za wszystkich ludzi, którzy chcą demokratycznego państwa. Trzymam kciuki za wszystkich ludzi, którzy chcą, żeby Polska była bezpieczna. Trzymam kciuki za wszystkich, którzy sprzeciwiają się wykluczaniu innych, którzy sprzeciwiają się mowie nienawiści, którzy e, e, chcą, żeby Polska miała e, twarz dobrego sąsiada.
Bardzo dziękuję. Państwa gościem był dzisiaj pan Marek Balt. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.